Hello! Zauważyłam, że ogromną kontrowersję wzbudziło to lustro, a raczej wysokość, na której zostało ono zamontowane i że w takim razie jestem wielkoludem albo będę oglądać tylko i wyłącznie swoje czoło. No, nie powiem, niektóre komentarze były kreatywnie uszczypliwe, ale niektóre komentarze były tak agresywne wręcz, jakbym co najmniej przyszła do Was do łazienki, do domu i nie tak ustawiła lustro. Bardzo przepraszam, że Was rozczarowałam moją łazienką i wysokością lustra, ale no tak jest, a nie inaczej i możliwe, że macie rację, że ono jest za wysoko, ale na ten moment trudno jest mi to zweryfikować z tego względu, że la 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 la, tu nie ma umywalki. Więc ja nawet nie wiem, jakby się tutaj korzystało z tego lustra. Co więcej, a propos korzystania, ja tutaj nie będę robić makijażu, ja z tego lustra i z tej łazienki raczej nie będę korzystać z tego względu, że to jest łazienka, uwaga, mężczyzn. Mamy w domu taki niepisany podział, że łazienki jest jedna damska, jedna męska. Tutaj przypadło to panom. I tak akurat się udało, że mój tato i mój mąż są o co najmniej piętnaście centymetrów ode mnie wyżsi. Więc myślę, że jakoś się odnajdą, a jeśli nie, to przyznam Wam się i powiem szczerze, że popełniłam remontowy błąd, remontową wtopę. Ale na ten moment wydaje mi się, że to lustro dodaje, przełamuje przede wszystkim taki elegancki styl, jest trochę takie nowoczesne. Co więcej, ta płytka jest dosyć wąska, więc położenie tutaj, zawieszenie lustra, które byłoby prostokątne lub kwadratowe właśnie w takim elemencie sztukaterii, nie zmieściłoby się na tej aplikacji, że tak powiem. Więc zdecydowałam się na owalne, które tak jakby jest bardziej nowoczesne i to wszystko tak się lepiej łączy. I owszem, nie widzę swoich stóp, yy, patrząc się w lustro, ale widzę trochę biodra i stoję tyle, słuchajcie, od umywalki, więc chyba nieźle. No, nie odbierzcie tego jako tłumaczenie. Ja w życiu nie spodziewałabym się, że ten temat może wzbudzić tyle kontrowersji, ale jak to się mówi, TikTok bawi i uczy. E, ale cóż, może ten temat spodoba się wielu osobom i stwierdzicie, że takie lustro do Was by pasowało lub wręcz przeciwnie. Nie. No, także tyle ode mnie. Pięknego popołudnia i majóweczki.